Hej, cześć, witam gorąco was, kochani. Lufty, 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 jeszcze raz Lufty. Wiedźmin trzy Dziki Gon. Wyspa Mgieł przed nami. Dotrzyj na Wyspę Mgieł. No skąd ja mam wiedzieć, jak dotrzeć na tę Wyspę Mgieł? A, taka mapa świata czy coś? Gdzie będę pracował? Nie, nie mam pojęcia, gdzie tu trzeba teraz płynąć do tej, tej Wyspy Mgieł. Więc trzeba tego świetlika wypuścić takiego, co tam nam dał ten Awalach. Kocharzon jakoś sam będzie. A, sam wypuści się, dobra. Czego ty nie chcesz wsiadać, no? Co to doraż, Gerwant? No gdzieś tam i jest. Jakiej mgły się zaczynają robić. A tam na razie to nie za bardzo coś widzę, no. No pewnie jakie będą te potwory. Znając życie. Wyspa Mgieł, oddzielna chyba lokacja w całej grze. Tak, coś mi się wydaje, ale tam gdzieś tam jakiś jest horyzont. Ale ile mam do pokonania, to ja nie wiem. A, tutaj jest Wyspa Mgieł, o proszę. Jeśli dobrze pamiętam, to Undvik tam jest. Aha, widzicie? Jak ja miał do Undvik płynąć tyle, to ojojoj. Nierealne. I dobra. Że jakoś to nie damy radę przegnać.
O, to tamtędy widać, że trzeba płynąć. Już widzę. Widzę mgłę. Jak się widzi mgłę, to już jest dobrze. O, to tędy chyba. Zbliża się do przełomowego momentu opowieści. Zlecenie jest ręcznie zapisane. No nie będzie, no. Po zdobyciu, po przejściu na myskę wiał, część zadań pobocznych przestanie być dostępna. Sugerowano poziom doświadczenia przynajmniej dwudziesty drugi. No, zadania te mamy, mamy wykonane poboczne, jeśli chodzi o naszych kolegów, znajomych, przyjaciół i w ogóle. Nim płynąć za tym świetlikiem teraz.
Odczarowanie Umy nie było łatwe, ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów. Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed Dzikim Gonem.
No co ty?
Awalach, bo pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi, że Ciri przebywa w ukryciu na Wyspie Mgieł.
No co ty? No, jedź, podążę za świetlikiem. Podążam, dążam, tylko że tam jest jakieś dziwne coś. Kurde, ciężko idzie za tym świetlikiem, bo to jest tak kręto. Takie małe. Można powiedzieć, że...
O, coś widzę. Jakąś latarnię. No gdzieś tutaj to jest. No dobra. Ale czy tutaj łódką to już nie popłyniemy. O, błędny mygla. mygla. Dobra. Chodźmy.
Świetlik zatrzymał się przy chatce. Muszę tam zajrzeć.
Zamknięte.
Zamknięte. Jest tam kto? Zaraza.
Co?
Nie zrobię ci krzywdy. Otwórz.
No i konspirację szlag trafił. Coś ty za jeden i czego tu szukasz?
Jestem Geralt, Wiedźmin.
Idź sobie!
Szukam dziewczyny o popielatych włosach z blizną na twarzy. Pozwolicie mi wejść?
Nie.
Powoli kończy mi się cierpliwość.
Świetnie, to znaczy, że zaraz sobie pójdziesz. Jak pragnę zdrowia. Ogarnijcie się, chłopaki. A ty tam za drzwiami, Geralt? Dobrze mówię?
Tak, Geralt.
Słuchaj, Geralt, przejdźmy do konkretu. Przeżyliśmy katastrofę morską. Kilku moich chłopaków zeżarły bestie. Aż w końcu znaleźliśmy schronienie tutaj. Ta wyspa jest pełna niebezpieczeństw, więc nie dziw się, że jesteśmy nieufni.
Ta rozmowa za bardzo się przeciąga. Dogadajmy się jakoś.
Jeśli to demon, to teraz będzie próbował nas zwieść.
Nie jestem demonem. Przekonam was, że nie macie się czego bać.
Niby jak?
A jeśli znajdę waszych przyjaciół, to uwierzycie, że nie jestem groźny?
No, to nie będzie łatwe.
Ilu ich było?
Trzech. Iwo, Gaspard i Ferenc.
Ten Iwo. Gdzie go szukać?
Kretyn uparł się, że przeszuka jaskinię na wschodzie. Nie zdołałem wybić mu z głowy tego pomysłu.
Gdzie szukać Gasparda?
No, powiedział, że nie możemy siedzieć i czekać na ratunek, tylko trzeba działać. Widział latarnię i powiedział, że wejdzie na szczyt, by wypatrywać statków.
Gdzie poszedł Ferenc?
Na zachód. Ponoć jest tam jakiś statek. Ferenc. To złota rączka. Myślał, że zdoła go naprawić.
Postaram się odnaleźć wszystkich trzech. Do zobaczenia.
Cieszę się, że rozumie.
Poszukaj Iwo w jaskiniach. No to chodźmy do tego Iwo na początku. Duża pewnie to nie jest. Jak to się nazywa duża mapa, to pewnie nie jest lokacja bardzo mała, tak mi się wydaje. Więc się wyciągnął od razu miecz, bo tu nie wiadomo, co tu może być. Tędy trzeba przejść, dobra. Mglaków pewnie będzie co, co niemiara. Dobra, padły.
Człowiek! Ha! Nawet nie wiesz, jak się cieszę!
Spotkałem twoich przyjaciół! Chodź!
Dobra, już schodzę! A to ci dopiero. Wiesz, żałuję tylko jednego.
Aha.
Nie żyje. Zaraza.
Szukamy Gaspara w takim przypadku. No jaki giguś. O, jak chłodem zawiało. Czuję powietrze, że chyba zacznie niedługo padać deszcz. Czy jakieś tak coś. Powietrze takie typowo burzowe. O, perła, dobry pieniądz perły jest. A z czarnej jeszcze większy.
Nie do ladacznico. Strychulec w życiu.
Ej, wstawaj!
Sio, do budy mruczek.
Wstawaj!
Co się dzieje? Coś ty za jeden?
Jestem Geralt. Kim wy w ogóle jesteście?
Rabenik i wspólnicy. Wycena nieruchomości, ubezpieczenia, organizacja imprez masowych. Ja nazywam się Gaspar Suter, dla przyjaciół Śpioch. Spałem nawet podczas tamtej burzy. Szkoda, że tylu zginęło.
Widziałeś może młodą, szarowłosą dziewczynę?
Tutaj? Nie, nie widziałem. Dużo mnie omija, bo często śpię.
Przyjaciele prosili, bym odnalazł ciebie, Ferenca i Iwo.
Niestety oni już nie żyją. Widziałem, jak Iwo osaczają potwory, a Ferenc... Słyszałem jego przeraźliwy wrzask, a potem ryk potwora.
Wracajmy do chaty. Będę cię chronił po drodze.
Szkoda chłopaków, ale cóż zrobić. Chodźmy. Tylko muszę cię uprzedzić, że cierpię na narkolepsję. To znaczy...
Wiem, co to narkolepsja. Będę cię budził.
No, to w drogę.
No proszę. Zaprowadź Gaspara do chatki. Idziesz. O kurwa.
Uderzam w kimę.
Wstawaj!
Mm, nie chcę do szkoły.
Dobry jest.
Wiesz cokolwiek o tej wyspie?
Hmm, prawie nic.
Nie ma jej na żadnej mapie.
Tak bywa z zaczarowanymi wyspami.
Myślisz, że jest zaczarowana?
To jedyne, co wiem na pewno o tym miejscu.
No dobra, chodźmy, chodźmy. Jest Gaspar, chodź, chodź.
Uciekał przed biesem. Za wolno. Jeden z trzech zaginionych. Szkoda, że nie żyje.
O kutwa. No to się wiedział, że jeszcze na biesa tu trafię, no. O chuj, ale mnie piznął. A powinieneś się nieźle palić.
Chodź, Gaspar.
Też kiwam.
Wstawaj!
Nie chcę do szkoły.
Chodź, chodź, dawaj Gaspar, chodź. Co ty tam kombinujesz?
A co ty robisz na tej dziwnej wyspie?
Szukam kogoś.
Tutaj?
Tak wypadło.
Nie masz ochoty o tym rozmawiać.
No jak widać.
Przyprowadziłem waszego przyjaciela.
Doprawdy? No niech się odezwie.
Nie śpi.
Ja nie śpię.
Tu Gaspar. Odsuńcie się, otwieram drzwi. Gaspar, <laughs> coś ty taki niewyraźny.
Nie, tam zaraz niewyraźny. Niewyspany jestem.
Co z pozostałymi?
Jednego znalazłem w pobliżu legowiska potwora. Niestety był już martwy. Drugi na moich oczach spadł ze skały i złamał sobie kark.
Cholera! Rabenik kazał mi pilnować tę pierdołę. To był jego siostrzeniec. Dziękuję za pomoc i przepraszam, że ci nie ufałem.
Ech, wszystko nie tak. Co my teraz poczniemy?
Możecie wrócić ze mną. Mam tu łódź, ale najpierw muszę kogoś znaleźć.
Szarowłosą dziewuszkę?
Tak.
Przykro mi.
Z drogi.
Jest zimna i leży bez ducha. Nic nie mogliśmy zrobić.
Zaczekajmy przy łodzi.
No chyba Geralt odnalazł Ciri, no koniec świata. I chyba nie żyje, no pieruna. No i po co ja żem tyle szuka, jak ona nie żyje? Ale to by nie może się tak skończyć, bo to nielogiczne. No ile jeszcze jest? Już tyle tego do przejścia, a to już o, o, ona się co? Zabrała na tamten świat. Nie może tak być. No, zbugowany sztylet, który sam lata, to pod wpływem powietrza. Wieje tam jak w Kieleckim i dlatego. Saszetka też jej się rusza, no. Smutne, smutne, no. A ten świetlik co tworzy? Chyba wszedł w Ciri. Wow! Ale surprise. Surprise! Jest i ona, jest i Cirilla. No, w końcu się odnaleźli. Yeah! Yippee, motherfucker. Wow.
Widzę, że nauki Vesemira nie poszły w las.
Wiedźmin może zapomnieć o jedzeniu, o piciu, nawet o oddychaniu. Ale nigdy, przenigdy nie może zapomnieć o swoim mieczu.
A, tak, powtarzał to bez przerwy. I nigdy mu się nie nudziło.
Co to było za stworzenie?
Co? Jakie stworzenie?
To, które zostawiło ci tę bliznę nad lewym okiem. Jest nowa, nie pamiętam jej.
A, to pamiątka po kuroliszku ze spalni. A blizna? Cóż, kolejna do kolekcji, nie ma o czym mówić. Za to ta twoja to całkiem ładnie się zagoiła.
Awalach zrobił dla mnie specjalne maści. Ale to było zanim spadła na niego klątwa. Ciekawe, gdzie teraz jest.
Zdjęliśmy z niego klątwę, jest w Kaer Morhen i czeka na ciebie.
Żartujesz. Nie, nie żartowałbyś z czegoś takiego. Miły prezent po przebudzeniu.
Ufasz mu?
A Walachowi? Jeszcze nigdy mnie nie zawiódł.
Czemu właściwie Awalach ci pomaga? Wiedzący raczej nie przepadają za ludźmi.
Tu nie chodzi o mnie, tylko o moją moc. Zresztą, o co innego mogłoby chodzić? Awalach uczył mnie ją kontrolować i pilnował, żebym nie wpadła w ręce Eredina.
Czemu właściwie Awalach ci pomaga?
Oj, to już było przecież.
Zresztą, a w...
O co chodzi Eredinowi? Czego on od ciebie chce?
tego co wszyscy, mojej mocy. Jego światu grozi zagłada i Eredin wpadł na genialny pomysł, że najedzie nasz. Ale sam oczywiście nic nie wskóra, potrzebuje armii. Tyle, że przedostanie się tu razem z tysiącami innych N L przerasta możliwości jego nawigatorów.
Za to nie przerasta twoich.
Właśnie. A jeśli przy tym zginę, cóż, wliczy to w koszty.
No właśnie.
Jak to się w ogóle stało, że zaczęłaś podróżować za Awalachem?
Odkąd zostawiłam ciebie i Yen na wyspie Jabłoni, Eredin i jego czerwoni jeźdźcy cały czas deptali mi po piętach. Uciekałam przez różne światy, aż raz prawie mnie dopadli. Wtedy kompletnie znikąd zjawił się Awalach. Odnalazł portal i przeniósł nas do świata, w którym Eredin nie mógł nas wytropić chyba z pół roku.
Co to był za świat, ten, w którym Eredin nie mógł was znaleźć?
Nie uwierzyłbyś, gdybym ci powiedziała.
Spróbuj.
Ludzie stamtąd mieli w głowach metal, a wojny prowadzili na odległość przy pomocy czegoś w rodzaju megaskopów. No i nikt nie jeździł konno, za to każdy miał mały statek powietrzny.
Ciri, nie zgrywaj się.
Mówiłam, że nie uwierzysz.
<laughs>
Trzeba było tam zostać.
W takim razie po co wracałaś?
Myślałam, że Dziki Gon zgubił mój trop na dobre, że jest już bezpiecznie. Poza tym chciałam was odnaleźć. Ciebie i Yennefer.
Ty szukałaś nas, a my ciebie. Czasem wydawało mi się, że jestem o krok, a innym razem, że kręcę się w kółko.
Nie dziwię się. Często po prostu gnałam na oślep.
I tak, kochani, w następnym odcinku zaczniemy sobie tutaj yy, od tego, co tu jest. Opowiem wszystko po kolei i zobaczymy, jak dalej cała historia się potoczy, tak więc pamiętajcie, zostawcie coś po sobie, zawsze to się przyda. Hej, cześć i czołem!